Witajcie, witajcie. Dzisiaj gramy sobie na mapce yy, takiej, takiej dość malutkiej, w formie takiej jakby zatoczki. Już widzę, że chyba będziemy grali yy, tymi biednymi Wietnamczykami, biedotą. Bo dlaczego biedotą? Zaraz wam pokażę. A może być taki <laughs> fajny koleś, podoba mi się. O, yy, tutaj będą Amerykanie przelatywać, więc sobie tutaj zaczniemy. Pierwsza akcja to jest jakiś, to nie jest napis typowy A K czterdzieści siedem, tylko jakiś A K M S, czyli to jest taki kałach mniejszy chyba ze składaną lufą. Tu widać już takie gor-, go-, ewidentnie gorszy. O właśnie, mieliśmy sprawdzić. Zwróćcie uwagę, rakietnica, no to R P G bez, yy, bez lunety. Zobaczmy sobie, czy są granaty. A widzicie, nie ma granatów. Taka wersja dla ubogich. Czyli gramy takimi, no, yy, biedotą ma wietnamską, no. O, sierp jakiś taki chyba do tych pól ryżowych taki ten do ściągania. Zresztą to, to chyba właśnie, nie wiem, to chyba właśnie oznaczenie partyzantki wietnamskiej. Kurczę, nie wiem, nie oga-, nie orientuję się w tych flagach i barwach, ale zwróćcie uwagę, to są, to są właśnie tacy ewidentnie partyzanci, że tacy kolesie z pól ryżowych. Dobra, kurde, zmienię, bo nie lubię na bosaka, na bosaka biegać. Dobra, spieprzamy, bo nas tu zaraz wykończą. Spróbuję tego typa. Kurde, za szybko spada. Ja sobie go, ja sobie go tu zaraz pożyczę. O, kurde, no, porażka. A, weźmy tego taniego kałacha. Ale cholera, bo tak samo strzela. Niż, yy, tak samo strzela. Znaczy, zaraz się okaże. Cholera, zawsze. No nie mam porównania, nie ma porównania. Tamten kałach, nie powiem, był bardzo celny, jak yy, na kałacha. Z tego co słyszałem, to kałachy nie są takie dość celne. W grach przynajmniej, w grach. Chodźcie chłopaki, trzeba im spuścić w pierdul. Kurde, nie widzę ich. Ale wiem, że oni są tutaj gdzieś. Czają się. Ta flaga sama się nie powiesiła. Dobra. O, zdesantowali się po drugiej stronie. Dawać ich. Dobra, lecimy tam. Tam sytuacja. Hmm, hmm. O, już się odgryzają. No, nawet mają czołg. Co się dzieje, koleś? O kurde. Dobra.
Znowu? Nie. Aha, oni tu non stop przelatują. O, i znowu się ktoś desantuje. Idź, chłopie, bo cię zniszczę. Dobra, już tam. O! Dobra, koleś zneutralizowany. A ty co, czemu? Aha, strzelasz. Dobra, to sobie tam strzelaj, pilnuj przestworzy. Nie, no kurczę, to już prawie wsiadłem do niego, no. Już czekał na mnie. Oj, przejął, przejął jakiś kasztan go i teraz nie będzie chciał wyjść i ustąpić mi miejsca w czołgu. Jestem zawiedzony. Zawiedziony, przepraszam. Cholerne przejęzyczenia. Dobra, jedziemy. Znaczy idziemy z buta. Ale może pojedziemy, zobaczymy. Ej, koleś! Won mi stąd, widzicie? No nie wyjdzie stąd. Hadra no nie wyjdzie. No. O, udało się. <laughs> Ustrzeliłem tego typa na działku. Yy, I ten yy, operator ze środka się połakomił, wyskoczył na... O, już, już go nie ma. Wyskoczył na górę i ja wtedy wskoczyłem w jego miejsce. Oho. Amerykańcy tutaj siedzą. A, to mój. Chłopie, a masz szczęście, już miałem cię ustrzelić. Te... O kurde. Granaty mi rzucają pod ten. Dobra, zmiatam stąd. Kurde, jedziesz, chłopie. Masakra. Nie ogarnęli tego, że czołg może drzewa rozwalać, nie? Popatrzcie się, oni stamtąd wyłażą. Coś tam jest na rzeczy. Popatrzcie się. Ich tam jest. Tam coś, tam coś chyba musi być. I chyba domyślam się co. Kurde. Tu musi być jakiś yy, ten. Ta budka taka. Yy, stamtąd muszą wyłazić hadry. Dlatego się tak się, tak się ten, tak ich tam jest, tak się respią.
Jestem zły, bo właśnie się kapnąłem, że przegrywamy tę wojnę. <gasps> Uff, było blisko. Dobra. Teraz Amerykanie tracą. Mamy przewagę flag. Ojejku, więc pewnie nie wygramy, bo to jest zbyt duża przewaga. Ale chociaż zminimalizujemy straty. No strzelaj, żeż chłopie. No. piętnaście do dwustu trzydziestu dziewięciu. Teraz to chyba jakiś cud musiałby się zdarzyć. Wpuść mnie, chłopie, do czołgu. No wpuśćże mnie, no wpuśćże mnie. Dziękuję ci, kochanie. Dziękuję ci, kochanie. Amerykanie by mnie nie wpuścili w życiu. Mędy jedne. Granatami mnie tu wrzucają. No i będziesz zdrowy? Będziesz zdrowy? No, o, jeszcze to. A, jeden, no to już, już po mnie. Dobra. O, no i po mnie. No cóż, jak to mówią, raz na wozie, raz pod wozem. Jestem zły, nie chce mi się więcej gadać. Pakuję mandżury i idę spać. Dzięki za wspólne oglądanie. Nara.